Zauważyłem w różnych dyskusjach o sprawach publicznych, że ludzie zadają sobie pytanie, co z tym Tuskiem? O co mu chodzi? Co to za polityk? Jakie ma cele, które mu przyświecają? Co chce zrealizować jako premier polskiego rządu, jako przywódca obozu politycznego, która, który przejął władzę? Zwrócę uwagę na dwa bardzo ciekawe artykuły Lecha Mażewskiego, gdańskiego intelektualisty, człowieka, który Tuska zna bardzo dobrze, który na początku lat dziewięćdziesiątych nawet rywalizował z nim o przywództwo nad Kongresem Liberalno-Demokratycznym, ale to tą rywalizację przegrał. I publikuje bardzo ciekawe artykuły, zwłaszcza o geopolityce, ale nie tylko. Ostatnio opublikował dwa artykuły właśnie o Tusku i o historii Kongresu Liberalno-Demokratycznego. Lech Mażewski stawia tezę, że Donald Tusk jest liberałem, który uważa, że w dzisiejszej fazie rozwoju świata Zachodu, cywilizacji Zachodu, każdy powinien być liberałem. Jeżeli ktoś nie jest liberałem, bo jego zdaniem tak świat Zachodu dzisiaj wygląda, że trzeba mieć poglądy liberalne, to znaczy, że jest człowiekiem chorym. Zwracam na tą tezę Lecha Mażewskiego uwagę. Kto nie jest liberałem, ten jest człowiekiem chorym. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że można myśleć o innych ludziach, którzy mają nieliberalne poglądy, jako o ludziach, których trzeba wyleczyć, bo na coś chorują. A jeśli w dodatku aspirują do obecności w życiu publicznym, to trzeba ich zmarginalizować albo zwalczyć, bo przecież chorzy nie mogą brać odpowiedzialności za sprawy publiczne. I Lech Mażewski nawet konkretnie definiuje, że zdaniem takiego człowieka jak Tusk, posiadanie dzisiaj w świecie Zachodu poglądów konserwatywnych, nacjonalistycznych, poglądów o charakterze katolicyzmu politycznego, a nawet skrajnej lewicy, to są choroby. Co to oznacza? To oznacza, że taki polityk nie jest gotowy do rywalizacji demokratycznej. On uważa po prostu, że wyłącznie siły liberalne mają prawo do rządzenia w całym świecie Zachodu, w Polsce również. To oznacza, że rozumiemy lepiej, dlaczego liberałowie, nie tylko Donald Tusk, liberałowie w ogóle zachodni, w swoim języku, proszę zwrócić na to uwagę, mówią, jeżeli gdzieś wygrywają wybory demokratyczne siły właśnie prawicowe czy konserwatywne, to mówią, wygrał populizm. Natomiast jeśli wygrywają siły lewicowo-liberalne, zwłaszcza liberalne, wygrała demokracja. Oni po prostu się z werdyktami wyborczymi e, nieliberalnymi kompletnie nie godzą. To jest uzurpacja. To samo przeżywaliśmy przecież w Polsce w ostatnich ośmiu latach, kiedy wygrywało Prawo i Sprawiedliwość. Oni odmawiali nam prawa do do rządzenia, od razu ogłosili się totalną opozycją, bo my nie mamy prawa rządzić. Ta, takie środowiska po prostu nie mają, nie mają prawa rządzić. I myślę, że to jest taki sposób myślenia jest charakterystyczny dla i też innych figur dosyć, dosyć znanych, jak Verhofstadt, jak Timmermans, jak Macron. To są ludzie, którzy chyba podobnie myślą, jak to opisał Lech Mażewski w przypadku Tuska. Normalnym poglądem dzisiaj w świecie Zachodu powinien być pogląd liberalny. To jest w tej fazie rozwoju Zachodu jedyny pogląd uprawniony. Wszystkie inne poglądy są chorobą. Bardzo mocna teza, ale moim zdaniem warto, warto ją przemyśleć i warto obserwować, jak rzeczywiście ci liberałowie, jakkolwiek zresztą to pojęcie rozumieć, jak są nieskłonni do uczciwego, równego rywalizowania z innymi nurtami politycznymi, które są nieliberalne. W drugim z tych artykułów Lech Mażewski też zwrócił uwagę na to, jak elastyczny potrafi być Donald Tusk, poszukując czynników siły, czynników siły, które by go niosły, które by niosły jego i jego środowisko polityczne. Pamiętają Państwo, że takim czynnikiem siły na początku lat dziewięćdziesiątych był Lech Wałęsa. Zdobył prezydenturę, tworzył rząd, z, sklejony w dużej mierze z mało znanego w Polsce środowiska i w gruncie rzeczy słabego środowiska, jakim był Kongres Liberalno-Demokratyczny, ale dostali nawet premiera Jana Krzysztofa Bieleckiego. I to był ten czynnik siły, który wówczas Tusk wykorzystywał. Potem nagle odkrył, że wraca w rywalizacji z postkomunistami jakiś sentyment do Solidarności, zbliżenia do Kościoła i on to też zrobił na przełomie tysiącleci, na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Pamiętacie Państwo e, e, ślub kościelny, jakiś ołtarzyk w domu, e, jakieś dobre relacje z hierarchami na przykład gdańskimi, katolickimi i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj czynnikiem siły, zdaniem Lecha Mażewskiego, dla Donalda Tuska jest po prostu Unia Europejska. On się w tym środowisku bardzo dobrze odnalazł. Poczuł, że tam dominujące siły lewicowo-liberalne, które właściwie nam tę organizację międzynarodową narodowych państw ukradły i zamieniły ją w projekt ideologiczny, on się w tym bardzo dobrze odnajduje. To jest właśnie jego świat, jego świat, świat Timmermansów, Verhofstadtów, Macronów, to jest świat Donalda Tuska. W związku z tym tam, stamtąd czerpie siłę, tam przecież pracował parę lat i bardzo dobrze się w tamtym środowisku poczuł. I no, mamy tego też oczywiście dowody. Te elity lewicowo-liberalne, ta oligarchia rządząca dzisiaj Unią Europejską przez kilka lat pomagała jego, Donalda Tuska, partii politycznej w odzyskaniu władzy w Polsce, używała różnych instrumentów, łącznie z sankcjami ekonomicznymi nakładanymi na Polskę w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, a kiedy tylko Donald Tusk, czyli ich pupil, wrócił do władzy, natychmiast wszystkie środki finansowe zostały odblokowane.
Więc tutaj jest po prostu bardzo ścisła współpraca e, ukradzionej przez elity lewicowo-liberalne Unii Europejskiej z takim politykiem, e, który myśli podobnie jak oni, jak Donald Tusk w Polsce. Ja nawet sobie, e, sobie wyciąłem z gazety taki fragment e, deklaracji. Proszę to, tego uważnie posłuchać, to jest niezwykłe. Proszę posłuchać, jak to brzmi. Będziemy walczyć o pełne prawa w Europie dla polskiej tożsamości narodowej, bronić praw religii, rodziny, tradycyjnego obyczaju, bo tych wartości szczególnie potrzebuje współczesna Europa. U podnóża Wawelu, bo ta deklaracja była ogłoszona w Krakowie, u podnóża Wawelu, gdzie złożone są szczątki naszych królów i wieszczów. Przysięgamy wszystkim Polakom, że od tych zasad nigdy nie odstąpimy. Wiecie Państwo, co to jest? To jest deklaracja Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej z dwa tysiące trzeciego roku. To był ten czynnik siły, który wtedy zidentyfikował Tusk i taki pogląd głosił. Dzisiaj, widząc jaką politykę w sprawach aksjologicznych, w sprawach e, relacji z Kościołem, aborcji, e, e, ruchu L G B T i tak dalej, i tak dalej, mnóstwo innych rzeczy, widać, że to brzmi jak szyderstwo. Po dwudziestu latach to po prostu brzmi jak szyderstwo. Co to jeszcze oznacza? To oznacza, że w gruncie rzeczy podejrzewam, że Donald Tusk ze swoim właśnie takim bardzo liberalnym poglądem na świat bardzo się męczy tym, że musi kontynuować społeczną politykę PiSu, że co dane nie będzie zabrane, że on się z tym męczy. On wie, że musi to robić, bo, bo, bo Polacy sobie tego po prostu życzą. Uważają, że ta polityka akurat w tym wymiarze Prawa i Sprawiedliwości była dobra. Ale to jest męka, że to trzeba kontynuować i prawdopodobnie w przyszłości będzie odchodzenie od tej polityki. Już mamy podwyższenie e, V A T u na żywność, już mamy zapowiedź, że w drugiej połowie roku e, będzie wolny rynek cen energii. Nie będzie już tych zabezpieczeń, które myśmy, które myśmy wprowadzili. Myślę, że to też oznacza taki pogląd e, liberalny Donalda Tuska, że jego zdaniem e, politykę gospodarczą państwo nie powinno prowadzić, że prowadzenie polityki gospodarczej przez państwo jest przesadą. On prawdopodobnie nie ceni czempionów gospodarczych Polski, zwłaszcza spółek Skarbu Państwa, i uważa, że to jest niepotrzebne i myślę, że będziemy obserwo- obserwować proces osłabiania tych polskich czempionów gospodarczych właśnie spółek Skarbu, Skarbu Państwa i w ogóle realizowanie jakichś ambicji gospodarczych inicjowanych przez państwo, Centralny Port Komunikacyjny, ele-, elektrownie atomowe, port kontenerowy w w Świnoujściu, udrożnienie Odry. Myślę, że to jest dosyć obce myśleniu Donalda Tuska. Być może będzie to robił, ja jeszcze tego nie przesądzam, ale tylko dlatego, że Polacy sobie tego życzą i że on to potrafi też odczytać. Ale w sercu chyba to nie jest zbyt priorytetowe dla niego jako, jako polityka. Warto przeczytać artykuły Lecha Mażewskiego, warto lepiej spróbować zrozumieć, kim jest polityk, który dzisiaj ma najwięcej władzy w Polsce i co się z tą władzą wiąże.